Zapraszam na serię świątecznych stroików. Zacznę od takiej zimowej krainy na podstawce. Zobaczcie, jak krok po kroku wykonać taką świąteczną dekorację. Większość rzeczy z tego filmiku będą pochodziły ze sklepu Action, tak jak właśnie ta podstawka. Miś jest z Carrefoura. Wszystkie te dekoracje będę przyklejać na klej na gorąco. Ten miś polarny będzie grał główną rolę, dlatego postanowiłam umieścić go w centralnej części. Reszta dekoracji będzie opierać się, będzie przymocowana do gąbki florystycznej, dlatego właśnie teraz ją przygotowuję i przykleję ją bezpośrednio za figurką. Podświetlany domek ze sklepu Action. Włącznik i wymiana baterii jest pod spodem, dlatego nie będę mogła go bezpośrednio przykleić. Postanowiłam, że umocuję go do gąbki za pomocą takich wkrętów. To jest taki mój sposób na przymocowanie figurek w stroikach. Chwilę odczekam, aż klej wyschnie i teraz zabieram się za kolejny etap. Dokleję jeszcze pozostałe części gąbki florystycznej. Będę w nią wbijać gałązki. Klej już pięknie wysechł, także mogę domek już umieścić na tym dużym kawałku gąbki. Mimo pewnych wątpliwości domek stabilnie jest umieszczony na gąbce. Teraz będę układać choinki. Ta akurat jest z Carrefoura, ale na pewno podobne dostaniecie również w Action lub w Tedi. Ona ma taki pieniek, dlatego przyklejam ją bezpośrednio do tej srebrnej podstawki. Doklejam jeszcze więcej kawałków gąbki.
I zabieram się do wbijania gałązek. W celu zasłonięcia gąbki będę przyklejać takie zwykłe zielone gałązki choinki, a w widocznym miejscu wbijam takie ośnieżone gałązki. Dostaniecie je na przykład na Allegro. Teraz kolej na taką moją ulubioną część dekoracji, czyli choinki na piku. Są bardzo fajnym dodatkiem w stroikach. Dzięki nim dekoracja nabiera takiego zimowego klimatu. Po bokach dekoracji dołożę jeszcze takie zielone gałązki. Dodałam jeszcze kilka świątecznych detali białych i srebrnych bombek.
Takie drewniane, niewielkie sanki stojące obok domku oraz takiego małego, uroczego, śpiącego jelonka. Tak dekoracja wygląda w świetle dziennym, a tu już w pełnej krasie, czyli całkowicie podświetlona, a tak wygląda przy sztucznym świetle. Fajne w tym stroiku jest to, że będzie on pasował nie tylko w okresie świątecznym. Po świętach nie będzie trzeba go chować od razu do szafy, może sobie stać nawet całą zimę. Dajcie znać, co wy myślicie o tym stroiku. Napiszcie opinię w komentarzu, a ja zapraszam Was do kolejnych filmów ze świątecznymi stroikami.